Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z Omeglem. I słuchajcie, miałem już nagrany kilka dni temu już nowy materiał z Omegle, ale postanowiłem, że go nie wrzucę, trochę tak nie pasował na YouTube, przeanalizowałem to, jakoś tak czuję, że no może byłoby sporo wyświetleń, ale ogólnie co tam się działo, no tak nie było jakoś dosyć ciekawie i wolę powtórzyć materiał i mam nadzieję, że tym razem uda się, że będzie o wiele lepiej. Siema. Co tam u ciebie?
Co to u ciebie? Zajebiście.
No u mnie to samo. Co tam porabiasz ciekawego?
A nic, palę se. Znalazłem małe zapasy likwidu. No kurwa, nie wiem, czy to sobie mam.
Ja ci powiem, jesteś pierwszą osobą, z którą gadam, a tu 5 minut ja szukam kogoś. Jak nie skipują, to czarny ekran, jak nie czarny ekran, to co innego robią. Wiadomo, o co chodzi. No comment.
No tak. Co nie tego.
Nie pal tyle.
Ale patrz tu, normalnie wiesz, szukam sprzątam po szafkach. A tak jak patrzę, o kurwa, co to za worek wisi, kurwa, za szafą. Ja go wyciągam, kurwa, w miarę ciężki, ja pierdolę. I takie coś. No i nie wiem. Wszystko pełne.
Mhm. Ciekawie.
220. Patrz, 220 to już jest 240. I 360.
Powodzenia dla ciebie.
Malutkie. Małe zapasy, co nie? Malutkie.
Mm. Ja będę leciał dalej, wiesz?
Dobra, siema.
Siema. Nie, czekaj, jak mnie nazwałeś? No co za ludzie, czemu wy... Nie ogarniam ludzi, którzy cały czas skipują tutaj, o widzicie.
Pierdolę, no nie wytrzymię, kurwa.
Siema.
Elo.
Co tam u ciebie słychać? Ciekawego.
Stary, powiedz mi, jak to jest, że na tym Omegle jakie kurwy jebane.
Czekaj, powtórz jeszcze raz, że co? Są?
No na tym Omegle są same kurwy jebane, nie? Szota, kurwa, szota na czoło bym sprzedał takiego, że no...
Powiedz mi, jakich ludzi dzisiaj spotkałeś?
Kurwa, no... Są tak, kozojebcy, ci co kurwa przy kodrze siedzą.
Mhm. Mhm.
Jacyś kurwa 60 lat typ ma i się kurwa patrzy, łysy jakiś w brodzie, nie wiem, o chuj chodzi.
Normalka. Też jakiegoś takiego widziałem, tylko że chyba normalnie.
Później kurwa jakieś 14.
Miał włosy.
Stary, jakieś kurwa czternastki, co tak. Ona się odezwie, hej, ja mówię hej. Ona coś do mnie pierdoli, jakiś suchy tekst i mnie skipnie, nie? To jest kurwa czwarta osoba.
Mówię, o co chodzi. No nie wiem, o co chodzi, nie?
O słuchaj, tutaj to jest typowe OME.
Później jakiś... Ja pierdolę, ty. No nie, ja nie wiem, ja muszę być stary, ja muszę być najebany, żeby to przetrawić jakoś. Bo jak ja bym tu trzeźwy wszedł na to, no to nie da się.
To ja ci powiem tak, ja kiedyś miałem taką sytuację, odpaliłem sobie Actiona i sobie nagrałem taką, no tak wiesz, ciekawości, co tutaj się będzie działo. I wyobraź sobie, że trafiłem na takich typków, może mieli po 15 lat, może 14, teraz ci dokładnie nie powiem. Było tam dwóch chłopaków, jedna dziewczyna. I jeden typek, który był za nimi, no nie wiesz, siedzieli na krześle, ja to ten filmik sobie nagrałem i kilku osobom przysłałem na Messengera, żeby zobaczyli, co się dzieje. Ale wyobraź sobie, że ten w samych majtkach był, później się zdjął i się pięknie pokazał do kamery. I podejrzewam, że tak było również z kimkolwiek gadali, to samo pewnie było.
Czekaj, on się rozebrał normalnie?
Typowe OME. Co?
Rozebrał się ten typ?
On był w samych majtkach na początku i później je ściągnął.
No, normalnie się rozebrał.
No.
<laughs>
Całe OME ci powiem. Całe OME.
O kurwa. Ty, a dużo często tu bywasz?
Ale czy wiesz co, różnie. Czasami co 2 <laughs> dni, czasami co tydzień. No, muszę ci powiedzieć różnie.
Aha. Ja tak zależy jak wypadnie. Czasami, nie wiem, jak jestem najebany, albo...
Powiem ci, czasami uda się spoko ludzi spotkać, ale to już zależy od dnia, nie wiem od czego jeszcze.
No właśnie, jak spotka, no to nie wiem, raz na 50 skipniesz, nie?
Niestety dużo tego, sporo.
No, masakra jest, człowiek. Nie da się, kurwa. Najbardziej mi mózg rozpierdają ci, co... Wiesz, oni coś powiem do ciebie i później ci skipną. Nie, wiesz.
No to wiesz, dużo osób też przychodzi po to, żeby ty teraz przykładowo zakończysz zaraz rozmowę ze mną i będziesz miał typa, który coś najpierw ci miłego powie, a później zacznie ciebie, wiesz, wyzywać od najgorszych.
No.
Tutaj niestety to jest tak naprawdę codziennie, bo ludzie, co niektórzy przychodzą tylko i wyłącznie też po to właśnie. Żeby powyzywać, zobaczyć od nich reakcję, a może się ten gość wkurzy, albo coś tam, coś tam i wiesz.
No. No tak.
Tu niestety jest to normalka w cudzysłowie.
No.
Dobra, to wiesz co, ja będę leciał dalej i zobaczę, co tam będzie ciekawego.
Dobra, no. Ja tak samo. Dobra, trzymaj się.
Siemka.
Elo.
Siema. Jaki Dawid... Czy ludzie naprawdę są tutaj tacy bezmózgowi? Ja tego nie rozumiem. Siema.
Co tam?
U mnie jakoś leci, a u ciebie?
No ja też.
No to Kurwa, nie pili w ogóle tam.
Siedzimy.
Słuchaj, bo ja tutaj nie rozumiem jednej rzeczy. Przed chwilą miałem jakiegoś głąba, który znowu powiedział o mnie Dawid Jasper. Nie wiem dlaczego.
No weź się słuchasz, bo nie słyszę.
Wypierdalaj z tym pedałem.
I widzicie, o co tu chodzi w tym ome. Bardzo mało można spotkać normalnych ludzi tutaj. Bardzo mało. Siema.
Co tam?
Co tam?
U mnie jest spoko nawet, a u ciebie?
W porządku, w porządku.
Kurde, ktoś drze mordę za oknem.
Co to stary, jak w szkole na początku roku.
Słuchaj, ja już mam szkołę skończoną.
Wyłącz ten głośnik.
A ty?
Tak?
Ile masz lat?
Ile masz lat?
A ile byś mi dał?
No te 26.
24.
Jak już skończyłeś? Już 26.
To trochę za dużo dodałeś.
Dobra, nie, 25.
19, 18.
Nie no, 19.
Więcej, więcej, ty z mojej lewej strony dodaj.
Aha, no mógł nie, nie. Z jego lewej ty jesteś ty, no weź się.
No ty, właśnie ty.
Dodał 1.
No dodaj.
22.
Dodaj.
24.
23.
Trafiłeś.
Tyś gubiłem się.
Nie?
Ile ma?
Ile?
No, nie, tamten trafił, ty w tym białym.
23.
24, tak?
No. Ale wiesz, tutaj mam do ciebie pytanie, czy możesz to jeszcze raz...
A, widzicie?
No kurde. W momencie, gdy wyzywają ludzi nieźle, to mamy zrobione cięcia, ale tak to... Jak ciężko kogokolwiek tu znaleźć. Siema. No i widzicie, jak skipują. Siema.
Ej stary, ty to jednak masz totalnego Kamila Gliksona.
Czekaj, co mówisz, co?
Że masz totalnego Kamila Gliksona. Ścianę. Stopera.
No.
No. Niezłe.
Ja nie rozumiem tego. Dzisiaj są sami ludzie, którzy albo są jakieś totalne niemowy, albo skipują pół godziny i nie da się nikogo tu znaleźć.
A, no zajebiście, stary.
Kolejny. Co za ludzie na tym Omegle są dzisiaj? Ja nie mogę. Siema.
Siema, ej, ty jesteś rudy, nie?
Wydaje ci się.
No, chyba.
Nie chyba, ale na pewno.
Nie no, ale serio, wygląda, jakbyś był rudy.
Ale ciebie... Ty masz przy tej kamerze taką zamazaną twarz, że ciebie ledwo co widać.
Mam ciemno.
U mnie też jest ciemno.
Bo kolega się.
Dobranoc.
No ale. Dobra.
Siema, ja nie jestem Kazik.
A to jak?
Ty jesteś Kazik.
Kazik.
Nie.
A ty jesteś Kazik.
Jak nie? Mylisz się.
No ty jesteś Borys.
O ile... O, no, Boże.
Ale co jeszcze? No dobra, możesz zgadywać dalej. No.
No czy jesteś Borys?
Mówię ci, że możesz zgadywać dalej.
No to gruby.
Jeszcze lepiej. A coś,
No, jest
No, to zgadłem.
a może milej?
No mówię, gruby.
puszysty. Maniek.
Szeroki wszerz.
Maniek, o, Maniek.
Ale czekaj, ty teraz mówisz o sobie, tak?
Ja?
Szeroki wszerz.
No, ty i ty.
Jeżeli ci gruby nie pasuje, no to szeroki wszerz.
Nic mi nie pasuje takiego.
Ale on nie jest gruby.
No to masz problem. No on nie jest gruby, on jest po prostu szeroki wszerz.
No ja problem... Słuchaj, ja problemu nie mam. Może ty masz jakiś problem, bo...
Widzisz? Skorzystaj z pomocy, jak ci ktoś oferuje. Przyda ci się.
Pomoc dla dzieci i młodzieży, ten telefon może dla ciebie, może tobie się przydać.
Chcesz? Skorzystaj z pomocy dla ciebie.
Tak.
Do usług.
Tak? No co chcesz od pana otrzymać?
Pomoc pewnie.
Wilej BMW 30.
No, słyszałeś.
Nie słyszałem, powtórz co on powiedział.
Kryzys wieku średniego.
Aha, wieku średniego, czyli według ciebie ile?
Co?
No skoro mówisz, że jestem w wieku średniego, czyli według ciebie ile?
Nie, że...
Mówię, że kryzys szkoły średniej.
Aha. No okej, dobra. Źle cię zrozumiałem.
No.
Tak bywa na tym moment.
No żebyś wiedział, pół godziny ludzie skipują, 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 nie da się nikogo znaleźć, albo są jakieś niemowy, które nie wiedzą po co to przychodzą. Jakieś tragedie czasami.
Albo te, koniobice, kurwa.
A to jest codzienność.
No w sumie tak.
Nie sami są koniobici.
To jest cogodzinność.
Ej, chyba chciałeś powiedzieć co sekundność.
No w sumie tak. Skipniesz parę osób i już. Pod kołdrą.
Jest prawie druga.
Słuchaj, no ja niestety już tam miałem tyle tych przypadków, że nie chce mi się nawet tego opisywać.
Ciężko No, to jest kurwa głupie.
No.
Ale takie osoby to są po prostu pizdy, no.
No jak mają w życiu, wiesz, nudne życie, a chcą się popisać, mają czym.
No, ręką.
No, między innymi.
Chuja nie mają.
Może mają, może nie. Może sztuczne, może sztuczne.
Wydaje mi się, że nie.
Czyszczę mózg. Zapominam, co on mówi w sekundzie.
Kolega głupi jest. Ma autyzm jakby co.
Czemu tak mówisz?
No, czyszczę mózg.
No ma autyzm.
A.
Czy nie masz autyzm?
Tak.
Szczególnie w CS-ie.
On nie gra w CS-a. On gra w Fortnite'a.
A, o nie.
Tak. Idioto, Fortnite'a nie gram.
Zastrzeliłeś mnie tą.
Grasz. A co to?
Czasami.
Czekałem się godzinę, bo gra się jedną rundę Fortnite'a.
No bo to były rankedy.
<laughs>
Chuj mnie to obchodzi.
To nie arena.
Chuj mnie to obchodzi.
Dobra, ale to ty graj.
Jakie kurwa nie areny? Jak nie ma?
No już nie ma aren. Teraz są rankedy.
Jak nie ma kurwa areny? Co ty kurwa co to jest?
No dodali takie gówno.
Ale co to jest kurwa?
No areny, ale teraz są takie, że się procenty wbija, a nie punkty.
Co kurwa?
Ja nie wiem, mnie nie pytaj, ja w Fortnite'a nie gram, ja gram w CS-a.
No kurwa.
No ja Fortnite.
Ma też praktycznie w Fortnite'a, nie gram tylko w GTA cały czas.
No kurwa, ostatnio...
I masz kurwa no to problem. No to zmieniłem kurwa na Fortnite'a jak się
Jaka kłótnia, ja nie mogę.
A, w Brawl Stars też mam.
Teraz zaraz wy się staniecie jakimiś wrogami tutaj.
Tak.
My jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi i najlepszymi wrogami.
No.
Widać.
No.
No. Wiesz jak
Najlepsi
I
lubię
przyjaciele, najlepsi wrogowie.
najlepszymi skamerami. To też trzeba podkreślić.
No. Kurwa, skam był zajebisty. Stary dzisiaj weźmy zalać koledze papsa, nie?
No.
Chciał nam zajebać. Poszliśmy do jego starego, bo napisał, że jego stara nam zajebała mu tego papsa. No to poszliśmy się zapytać o to. Ona powiedziała, że on do domu nie wrócił. Okazało się, że był u kolegi. Dostał przypał. Mamy papsa i mamy głośnik ich, kurwa, bo nie zajebaliśmy głośnik jeszcze.
A najlepsze jest to, że to nie jest jakiś kurwa z Actiona albo z chińskiego. To jest prawdziwy JBL.
No to nieźle. Ale widzę, że jednak z tobą da się pogadać, a nie musisz tak jak wcześniej zjechałeś.
No normalne.
Już myślałem, że będziesz już taki do końca, ale jednak widzę, że tutaj niektóre osoby potrafią się zmienić.
No mówię ci, że on ma autyzm. On się właśnie resetuje. Bo zapomniał, co się dzieje.
Resetuje ci się system.
No, on ma bardzo mały, mało pojemny system jakby co.
Dobra, czekaj.
On się resetuje co jakieś 2 minuty.
Nieźle.
No.
Nie, teraz po prostu zapominam, co się działo przed sekundą.
No siema.
No siema.
Co tam powiesz?
No spoko, nie? Pato.
Czemu... Ja pierdzielę tych ludzi tutaj.
Maksymalnie jedna rozmowa i będzie koniec materiału. Co tam powiesz?
Oj. Nie wiem, ale nie chcę obrażać ciebie, ale strasznie, strasznie ci laguje mikrofon i kamerka.
No tobie też.
Teraz no, to teraz.
Siema. No i poszedł sobie. Ludzie tutaj nie chcą rozmawiać chyba w ogóle. Co tam powiesz?
Ej, ale Robalini, czy to ty?
Nie, mylisz się.
A ja przesuniesz tak trochę twarz, bo strasznie jesteś rozświetlony.
Tutaj mam takie oświetlenie, wiesz?
No, fajne, fajne. A w ogóle mam pytanie, bo możesz sobie mnie znaleźć na Twitchu, ale mam od mojego moderatora, zrobili mi na dzisiejszy stream takie bingo omeglowe, co nie?
Mhm.
150 osób aktualnie jest. I mam pytanie, czy dałbyś radę ze mną zrobić jakie jedno zadanko na to bingo?
Zależy, co masz na myśli.
No bo mam z trzema różnymi osobami zrobić sobie takie, żeby on i ja, żebyśmy zrobili takie różne dziwne miny. Czaisz?
Czyli jakie?
Takie no randomowe miny, nie wiem, jakieś wiesz.
No to ja już zrobiłem.
No, mimika twarzy. Co?
Już zrobiłem.
Do zrobienia? Czy nie?
Już zrobiłem.
No ale musimy to razem zrobić w jednym momencie.
Ja mam cały czas taką samą minę.
I? No to musimy zrobić coś, nie wiem, język wystaw, nie wiem, przymruż oko, wykrzyw twarz.
A nie, no słuchaj, takich rzeczy, ja wiem, o co ci chodzi. Ja wyciągnę język przykładowo i ty w tym momencie dasz bana i będzie koniec, typu.
A chcesz Twitcha? Nie, nie, a chcesz Twitcha mojego?
Jak to chcesz.
Wiesz co? Mogę ci ten wysłać mojego Twitcha. Chcesz?
Zygzak McQueen.
Nie, trzymaj. Tu masz.
Mhm.
Dobra. Skopiuj se i do zobaczenia na streamie. Pa, pa.
Siema. No to dobra, słuchajcie, to by było na tyle w takim razie. Zostawicie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, które jest nowe. My się widzimy w następnych materiałach. Siemka.